Cześć, dzisiaj praktyka jogi z wykorzystaniem ciężarków. Te ciężarki oprócz tego, że będą wymagały więcej aktywności od Twoich ramion, to wprowadzą też dodatkową uważność i mapowanie, czucie ciała w przestrzeni. Jeżeli masz takie ciężarki, to bardzo zachęcam Cię do wypróbowania praktyki z ciężarkami. Jeżeli nie masz, to oczywiście możesz też zrobić tę praktykę bez ciężarków. Zapraszam Cię do siadu. Możesz usiąść w takim siadzie, w jakim będzie Ci najwygodniej. Zamknij na chwilę oczy i daj sobie chwilkę, żeby sprowadzić się do tu i teraz, do czucia swojego ciała, do bycia w swoim ciele. I pomoże nam w tym oddech. Daj sobie chwilę, żeby stać się uważnym na to, jak oddychasz. Może starając się wydłużyć każdy kolejny wydech. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, przyciągnij brodę do mostka i zacznij krążyć głową do prawej, do lewej strony. Delikatnie przemasowując przestrzeń w okolicy szyi, góry pleców. Świetnie, wróć do centrum, zrób kilka krążeń barkami do przodu i do tyłu. Z wdechem ręce do góry. Wyciągnij ręce mocno do sufitu, wyciągając boki ciała, kaktusie ręce. Ugnij łokcie, ściągnij je do bioder. Wdech góra. Wydech ugnij. Jeszcze 3 razy. Podążając za swoim oddechem, powolutku wyciągając ręce i opuszczając. Świetnie, zostaw łokcie ugięte, przyciągnij łokcie do swojego ciała, wnętrza dłoni odkręć do sufitu. Zostawiając łokcie przylepione do boków ciała, barki w dół, odkręcamy dłonie na zewnątrz i wracamy. Jeszcze 4 razy odkręć i wróć. I jeszcze 3.
2, 1. Zostawiamy je po bokach. Odkręcając dalej dłonie na zewnątrz, wędrujemy ramionami w górę, wypychając wnętrze dłoni do sufitu, tak jakbyśmy chcieli odepchnąć sufit, który spada nam na głowę i tą samą drogą wracamy. Uginając łokcie, odkręcając dłonie do sufitu, przyciągając łokcie do ciała i wracając do centrum. Jeszcze 4 razy znajdźmy ten ruch, odkręcamy dłonie na zewnątrz. Kontynuując ten ruch otwierania naszych barków, wędrujemy w górę, odkręcamy dłonie, tak żeby palce skierowane były do siebie, wypychamy ręce do góry i uginając łokcie, wracamy sobie do łokci przy ciele dłoni skierowanych do sufitu. Jeszcze 3 razy. Góra i dół. I jeszcze 2. 1. Świetnie, wracamy. Odkładamy dłonie na matę, wchodząc sobie do klęku podpartego i pokołysz barkami w prawą stronę i w lewą. Świetnie, zadzieramy stopy, wchodzimy do psa z głową w dół i pokołysz się tutaj, poruszając bioderkami, poruszając troszkę kręgosłupem, przetaczając się miło. Malutkimi krokami wędrujemy na początek maty, dociążając dłonie. Z wdechem unieś tułów do połowy, wydech, skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry, dłonie przed klatkę piersiową. Przejdziemy przez powitania słońca, dołączając ten ruch ramion, który robiliśmy przed chwilką. Łokcie przy ciele, wnętrza dłoni do sufitu. Otwieramy ręce na zewnątrz. Odkręcając ręce, unosimy je do góry, palce skierowane do siebie. Opuszczając ręce bokiem, skłon do przodu. Z wdechem unieś tułów do połowy. Przejdź dłońmi dłonie na matę, stopami przechodzimy na tył maty. Kolanka w górze albo w dole, opuść się do leżenia na brzuchu. Odkładamy sobie grzbiety stóp na matę. Staramy się przyciągnąć łokcie do siebie, unieść je do sufitu, unieść też dłonie. Super, ściągamy łokcie, przyciągamy je do siebie, unosimy jeszcze wyżej. Odkładamy dłonie na matę. Pozycja deski, zadzieramy stopy, wracamy do góry. Super. Kolana przed ramiona na matę. Z wdechem przeciągnij się do psa z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół.
Unieś pięty, ugnij kolana, spójrz pomiędzy dłonie, przejdź albo skocz na początek maty. Unieś tułów do połowy. Wydech, skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry. Samastitihi, dłonie przed klatkę piersiową. Łokcie do ciała, wnętrza dłoni do góry. Otwieramy ręce na boki. Dłonie do sufitu. Skłon do przodu. Z wdechem unieś tułów do połowy. Jeżeli chcesz, wyciągnij ręce wzdłuż ciała. Aktywny skłon do połowy. Dłonie na matę, pozycja deski. Kolana w górze albo w dole, opuszczamy się do leżenia na brzuchu. Rozwijamy stopy, unosimy łokcie do sufitu, unosimy ręce. Świetnie, dłonie na matę, zadzieramy stopy, wracamy do pozycji deski. Świetnie, kolana przed ramiona na matę, pies głową w górę. Wydech, pies głową w dół. Unieś pięty, ugnij kolana, przejdź albo skocz na początek maty, unieś tułów do połowy. Skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry. Samastitihi, dłonie przed klatkę piersiową. Łokcie przy bokach ciała, otwieramy ręce na boki. Wypychamy ręce do góry, odpychamy sufit, skłon do przodu. Unieś tułów do połowy. Ręce wzdłuż ciała, zostajemy tutaj. Na 5, 4, unieś ręce jeszcze wyżej, 2, 1, dłonie na matę, pozycja deski. W jednym kawałku odkładamy się na brzuchu. Rozwijamy stopy, unosimy dłonie, przyciągając łokcie do siebie. Dłonie na matę, pozycja deski. Kolana przed ramiona na matę, pies głową w górę. Wydech, pies głową w dół. Spójrz pomiędzy dłonie, przejdź na początek maty. Unieś tułów do połowy. Skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry. Samastitihi. Przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Unieś ręce do sufitu. Przyciągnij dłonie do barków. Weź wdech. Z wydechem wypchnij nogę, ręce przed siebie. Przenieś stopę do tyłu maty. Pozycja wojownika drugiego. Uziemiamy lewą piętę. Lewa ręka do tyłu maty. Prawa do przodu. Odkręcamy klatkę piersiową do długiej krawędzi. Świetnie. Odkręcamy wnętrza dłoni do sufitu i do podłogi. I staramy się znaleźć teraz maksymalną rotację wewnętrzną, zewnętrzną w barkach, rozciągając ramiona na zewnątrz. Szukamy tego ruchu w okolicy barków. Pięknie.
Ok, odwrócony wojownik. Lewa ręka na nogę z tyłu, prawa ręka nad głowę. I pozycja wydłużonego kąta. Prawe przedramię na udo albo na podłogę. Dłoń na podłogę. Lewa ręka nad głowę. Wyciągamy lewy bok ciała. Super. Odwrócony trójkąt. Lewa dłoń na nogę z tyłu, prostując prawą nogę unosimy prawą rękę nad głowę. I pozycja trójkąta. Wyciągając prawą rękę do przodu maty, odkładamy dłoń gdzieś na nogę, może na kostkę. Lewa ręka najpierw wyciąga się do sufitu, a potem przyciągamy lewą dłoń do klatki piersiowej i zsuwamy rękę w stronę podłogi, pozwalając, żeby klatka piersiowa odkręciła się do podłogi. I unosimy rękę, przeciągając ją wzdłuż klatki piersiowej jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Pięknie. Odkręcamy się do przodu maty, przyciągamy lewe kolanko do klatki piersiowej, ręce do góry. Dłonie przed klatkę piersiową, stopa na matę, druga strona. Prawe kolanko do klatki piersiowej, ręce do góry. Przeciągnij dłonie do barków, weź wdech, z wydechem wypchnij ręce, nogę przed siebie. Przenieś stopę do tyłu maty, wojownik drugi, uziemiamy piętę. Wyciągamy ręce do boków, klatka piersiowa skierowana do długiej krawędzi maty. Świetnie, rozciągamy ramiona na boki. Zadzieramy dłonie, barki do uszu, wydech dół. Jeszcze kilka razy. Poruszamy łopatkami góra-dół, zadzieramy dłonie, rozpychamy ściany. <laughs> Świetnie. Zostawiamy barki w dole, prawe ucho do prawego barku, lewe do lewego. I jeszcze dwa razy na każdą stronę. Świetnie. Ostatni raz. Odwrócony wojownik, lewa ręka nad głowę. Pozycja wydłużonego kąta, lewe przedramię na udo albo dłoń na podłogę, prawa ręka nad głowę. Wyciągamy rękę.
Odwrócony trójkąt. Prostujemy lewą nogę, lewa ręka do góry. I pozycja trójkąta. Jeżeli chcesz, możesz zmniejszyć rozkrok. Odkładamy dłoń gdzieś na nodze albo na podłodze. Prawa ręka do góry. Ściągamy rękę wzdłuż klatki piersiowej do podłogi, odkręcając klatkę piersiową za ręką. I wracamy do góry. I jeszcze dwa razy. Pięknie. Odkręcamy się do przodu maty. Prawe kolanko do klatki piersiowej, ręce do góry. Znajdź na chwilkę balans. Dłonie przed klatkę piersiową. Stopa wraca na matę. Weź wdech, ręce do góry. Z wydechem skłon do przodu. Unieś tułów do połowy. Pozycja deski, stopy do tyłu maty. Opuść się do leżenia na brzuszku i pozycja świerszcza. Ręce wzdłuż ciała. Unosimy klatkę piersiową, nogi. Staramy się przyciągnąć dłonie za plecami. Unieś je jeszcze wyżej. Jeszcze 5. Spokojny oddech. 4, 3, 2, 1. Dłonie na matę. Pozycja dziecka. Pośladki napięte, ręce wyciągnięte przed siebie. Pozwól, żeby ciężarki ściągały ręce do podłogi, osadziły je na macie. Jeżeli chcesz, odłóż czoło, brodę na matę. I pozycja embrionalna. Wyciągamy teraz ręce wzdłuż ciała, odkładając nadgarstki na matę, czoło na matę. Pozwalamy, żeby barki opadły, rozluźniły się zupełnie. Jeżeli masz wałek, połóż się na wałku. Znajdź swoją wariację tej pozycji, w której będzie Ci wygodnie.
Powolutku, kręg po kręgu, unieś tułów. Złóż dłonie przed klatką piersiową i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Otocz swoje ciało miłością, wdzięcznością i uśmiechnij się do siebie. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy. Dziękuję Ci pięknie za tą dzisiejszą praktykę. Daj mi znać, jak się czujesz po praktyce. <laughs> Ja czuję, że moje ramiona są cieplutkie, rozgrzane. I widzimy się kolejnym razem na macie. Do zobaczenia.